Cześć, tu Dominika.
I Agata.
Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Na Babski Rozum.
Jejku, zacinam się dzisiaj. Zacinam się może to dlatego, że robimy jednoodcinkową przerwę w naszej serii o celach zrównoważonego rozwoju, dlatego że tydzień temu minęły 2 lata od kiedy rozpoczęła się wojna w Ukrainie, od ataku Rosji na Ukrainę, co też oznacza, że 2 lata prowadzimy nasz podcast. Powinnyśmy mieć jakiś jubileuszowy odcinek, a o tym nie pomyślałyśmy, teraz mi to przyszło do głowy. Ale 2 lata temu ta wojna się zaczęła, trwa sobie w najlepsze i tak naprawdę nie ma zbyt wielu ostatnio optymistycznych wiadomości, jeżeli chodzi o sytuację w Ukrainie, z tego względu, że myślę, że i kraje są zmęczone, znaczy Ukraina jest zmęczona, Rosja jest zmęczona, my też jesteśmy trochę zmęczeni i politycy, i nie będziemy się dzisiaj może zagłębiały w protesty rolników i blokowanie granicy polsko-ukraińskiej, no ale ta sytuacja też powoduje, że ludzie coraz mniej chcą wspierać Ukrainę, ale postanowiłyśmy się pochylić trochę nad tym, co my możemy zrobić albo jakich wyborów dokonać, żeby może trochę mniej wspierać Rosję w tych swoich działaniach wojennych. No oczywiście wyborów konsumenckich, tak? Bo 2 lata temu, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, no to wiele firm, oczywiście chodzi o duże firmy, o duże koncerny, duże korporacje, zaczęło się wycofywać z Rosji albo zadeklarowały, że się wycofają po to, żeby nie wspierać Rosji poprzez płacenie podatków w tym kraju. No i część się wycofała, a część nie. I w tym duże firmy, które deklarowały, że się wycofają, jednak zarzuciły ten pomysł. No i po dziś dzień przez to wspierają Rosję ogromnymi sumami, które płacą w formie podatków, a Putin bardzo skrzętnie to przekazuje na zbrojenie, również kosztem, że tak powiem, usług socjalnych dla społeczeństwa, ogrzewania i różnych innych. Dlatego myślę, że warto wrócić do tego. Zresztą jak się wojna zaczęła, to też był taki moment, że wszyscy tam się burzyli, a kupuj w takim sklepie, a nie w takim i myślę, że nie wiem, po tych 2 latach warto do tego wrócić, zobaczyć, które firmy się wycofały, a które zostały i może wziąć to pod uwagę przy następnych zakupach. Szczególnie, że no, dotyczy to dużych korporacji, tak? Więc to też są duże firmy, które mają znaczący wpływ na środowisko, znaczący wpływ na zrównoważony rozwój i myślę, że jak się za chwilę zagłębimy w ten temat, to też się okaże, że jeżeli rezygnujesz z zakupu pewnych produktów, to nie tylko jest to na niekorzyść Rosji, ale również na korzyść środowiska. Więc trochę dwie pieczenie przy jednym ogniu. Pieczenie mogą być wegetariańskie lub wegańskie. Dziękuję.
<laughs> <laughs> Ja nie wiem, czy powinnam się śmiać, bo to jednak dosyć poważny odcinek i ja się zgadzam, że powiedzmy my odczuwamy, że to trwa od 2 lat. Myślę, że większość mieszkańców Ukrainy i mieszkanek powiedziałoby to zupełnie inaczej, bo dla nich ten konflikt trwa zupełnie inaczej, w sensie od dłuższego czasu. Powiedzmy, my to tak bardziej może jako świat, nazwijmy to, widzimy taki mocny nasilenie tego konfliktu właśnie te 2 lata temu. I masz rację, też sobie pomyślałam, o rany, to już 2 lata, kiedy prowadzimy ten podcast i totalnie o tym nie pomyślałam. Pomyślałam tylko o tym, że to był tłusty czwartek i my tacy zacieszeni naszym świętem, jednym z ulubionych, cieszyliśmy się tymi pączkami i tutaj doszły do nas bardzo smutne wieści. I smutne wieści też wiążą, nie będziemy tutaj, jak mówiłaś, na pewno wspominał w dzisiejszym odcinku tych wszystkich smutnych informacji na temat ofiar w ludności, tego jak to wszystko się potoczyło, bo wydaje mi się, żebyśmy nigdy tego odcinka nie skończyły, bo to jest jakby niekończąca się troszeczkę opowieść, ale mam nadzieję, że kiedyś zobaczymy koniec tego konfliktu. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy sobie do tych sklepów, to ja pomyślałam sobie o jeszcze jednej rzeczy, czy ktoś już sprawdził i tutaj, żeby nie było, absolutnie nie będę miała do tego żadnych negatywnego wydźwięku, po prostu tak to się dzieje i wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę też na to, jaki powiedzmy wpływ każdy konflikt ma na środowisko, jeśli chodzi powiedzmy o ilość gazów cieplarnianych, straty, jeśli chodzi o ten świat przyrody, bo mimo to, że oczywiście na pierwszym miejscu są ludzie, to nie warto chyba gdzieś może też pomyśleć o tym, co się dzieje z tą przyrodą, z której czerpiemy i dzięki której też możemy przecież tutaj istnieć. I to były, jeśli dobrze pamiętam, chyba dane z końca 2023, więc mogło się one troszeczkę zmienić, ale ludzie zaczęli to już sprawdzać i badać i okazało się, że ta cała wojna, przynajmniej mówiąc o tych 2 latach, uwolniła ponad 33 miliony ton gazów cieplarnianych przez oczywiście rosyjskie bombardowania i oczywiście też zniszczenia hektarów terenów wiejskich i w ogóle też tych terenów przyrodniczych, co jest ogromną stratą dla środowiska, nie da się tego ukryć. I też wyliczono przy tym, że dla porównania ile to jest te 33 czy tam 30 milionów ton, akurat przepraszam, 30 milionów ton dwutlenku węgla i to jest tyle samo, przynajmniej tak mniej więcej, ile roczna emisja elektrowni w Bełchatowie. Czyli to jest około 11, jeszcze tak inaczej patrząc, to jest około 11% emisji całej naszej gospodarki. To jest bardzo dużo. No ale nie dziwota, no bo patrząc na to, jak to wygląda, w sumie nie powinno też nas to jakoś szokować. No i nie licząc tego, że takie straty, jeśli chodzi o dewastację środowiska naturalnego, szacuje się na miliardy euro, no i to jest jednak coś, co warto też może sobie uzmysłowić. Natomiast jeszcze ktoś inny wyliczył, Że dzika przyroda została tak mocno w Ukrainie zdewastowana i to całe środowisko. I tutaj już wyliczono konkretną kwotę i szacuje się ją co najmniej na 370 miliardów euro. No więc jest to naprawdę ogromna kwota, ale ta przyroda też nam jest potrzebna do tego, żeby tworzyć to jedzenie, o którym mówiłaś. I stąd ten mój mały wstęp, żeby sobie uzmysłowić, jak to wygląda. I smutne też w tym wszystkim jest to, że ten obecny konflikt jakby jest na terenie również około 20% wszystkich obszarów chronionych, tak przyrodniczo Ukrainy, czyli jest to około 1 000 000 hektarów obszaru chronionych, tak, te 20%. To też jest dużo, ale przede wszystkim patrząc na to, jakie są straty w tej przyrodzie, to też przelewa się, że tak powiem, na tą gospodarkę, w sensie to jedzenie, do którego teraz już wracamy, przy tym troszeczkę może przy długim wstępie, ale chciałam podkreślić, jak to po prostu się zmieniło i jak mocno jakikolwiek też w ogóle konflikt wpływa po prostu na naszą przyrodę. No dobra, to teraz czas na jedzenie.
Tak, ojej, dobrze, już na jedzenie. Znaczy nie musi być tylko jedzenie, ja nie będę mówiła nie tylko o jedzeniu, ale mi się przypomniało, nie mam tutaj danych, ale jak się zaczęła wojna w Ukrainie, to chwilę później były takie doniesienia, że bardzo wiele martwych delfinów było wyrzucanych na brzeg Morza Czarnego.
<laughs> Tak.
No więc to taki właśnie efekt tych działań wojennych też prawdopodobnie, to wtedy na tym etapie, jak się tym interesowałam, to jeszcze nie było udowodnione, no ale też nie jest to trudna rzecz do udowodnienia, tak?
Mhm.
Delfiny są bardzo czułe na hałas, na fale dźwiękowe, które są w wodzie i hałas niestety zabija takie ssaki morskie.
Tak, tak.
No a wiadomo, przy bombardowaniach, przy wzmożonej, że tak powiem, aktywności ludzi w morzu, to niestety bardzo łatwo można takie zwierzęta właśnie hałasem skrzywdzić, więc tak, no ten skutek dla przyrody jest bardzo przykry.
Mhm.
Dlatego, żeby nie wspierać tego, pomyślmy, co możemy jeść, a czego nie możemy jeść. To znaczy tak, może ja zacznę od tego, skąd biorę moje dane. Biorę moje dane ze strony prowadzonej przez KSE, Boże, to jest Kijowska Szkoła Ekonomii, tak?
No, kiosk, no.
Czyli mają instytut, który się zajmuje ekonomią i właśnie taką stronę mają leaverussia.org i tu po prostu można sobie sprawdzić.
Mhm. Mhm.
Mają taką bazę danych prawie 4000 różnych firm.
Mhm.
No i prawie 2200, czyli ponad połowa zostało w Rosji. 1200 odchodzi lub zawiesza swoją działalność, w jakiś sposób ją ogranicza albo jest w procesie wychodzenia, a 356 czy trochę, czy niecałe 400 już wyszło zupełnie.
Mhm.
Więc ja może, i to nie są tylko żywieniowe, ale wszelkie, że tak powiem, części gospodarki.
Mhm.
I nie wiem, zwykle staramy się unikać nazywania firm w naszym podcaście, ale myślę, że dzisiaj jest dzień wyjątkowy, ten moment, więc po prostu mogę Wam troszkę opowiedzieć.
Ten moment. <chuckles>
O, może Ty masz jakieś pytanie, może Ci przychodzi do głowy jakaś firma i chciałabyś wiedzieć, tutaj jak gra, dzisiaj jest quiz.
Dobra, pomyślałam sobie o Nestle.
Nestle, Nestle, nie, Nestle, kaszki, karmi kaszkami Rosjan nadal.
No. Kaszkami, okej.
Karmi kaszkami. Znaczy nie tylko Nestle nie tylko kaszkę robi, ale od tego zaczęła.
Mhm. Ale też inne różne. Mhm.
Tak, więc Nestle jest. Na przykład, gdybyś chciała posprzątać sobie, to na przykład Henkel.
Tak. Mhm. Mhm.
Henkel wycofał się. Bardzo fajnie.
A, okej, uff, dobra.
Także Henkel to duża firma.
<laughs> Tak.
O dziwo, bo teraz trochę żywienia, McDonald's.
Mhm.
Chociaż to była jedna z pierwszych firm i ludzie byli, tak, się zarzekała i tak dalej.
No. Tak, która się zarzekała, że tak, tu się tak, mhm.
Oczywiście Szwecja, w ogóle Szwecja teraz wreszcie wstępuje do NATO, to też było spowodowane, ich chęć wstąpienia do NATO była spowodowana wybuchem tej wojny i długo czekali na zgodę innych, znaczy głównie na zgodę Węgier i w tym tygodniu wreszcie Orban tam podpisał co trzeba, to chyba Orban, nie wiem, czy to prezydent, czy jakiś tam reprezentant w Komisji Europejskiej.
Tak. Tak mi się wydaje, może się mylę.
No Szwecja jest tą wojną oczywiście też bardzo przejęta i co do zasady, jeżeli kupujesz coś wyprodukowanego przez szwedzką firmę, to możesz się spodziewać, że raczej wyszli z Rosji, niezależnie od tego, czy chcesz sobie kupić meble, czy auto,
Mhm. Mhm. Okej, można się czuć spokojnym.
czy możesz słuchać Abby, możesz robić wszystko.
Dobra. <laughs>
I możesz, wiesz, i Volvo, i Scania, także czy chcesz ciężarówkę, czy chcesz ten, spoko.
Dobra, luz. Okej. Mhm. Dobra.
Ciekawostka jeszcze, też nieżywieniowa. Google. Google się wycofał i to jest dla mnie zadziwiające, bo powiedzmy sobie szczerze, gdybym żyła w kraju, z którego się wycofał Google, to ja bym osobiście poszła protestować, zrobiła jakiś zamach stanu.
Mhm. No.
Jak można w ogóle, jak można funkcjonować, nie mając Google'a?
<laughs> Ja się wtedy pytam tak, jakby co wtedy? Jakby z czego się korzysta? Znaczy ja wiem, że powiedzmy, Azja jest nauczona korzystania też z innych, nazwijmy to, możliwości, ale przyznam szczerze, że sobie tego nie wyobrażam, naprawdę.
Tak. Tak. Tak, więc to więc Google wyszedł, a Rosja się nie załamała.
Jest to ciężkie.
Trochę, wiesz, szacun, nie? Otis to jest firma, która robi windy, więc można jeździć tymi windami.
Mhm.
Jakbyś sobie chciała kupić jakiś sprzęt domowy, to Whirlpool można też, polecam.
Też dobra wiadomość. Tak. Mhm. Można, dobra.
Można sobie kupić opony Michelin.
Też spokojnie.
Więc tak, co tu jeszcze mam? Co tu jeszcze mam z takich ciekawych? Kellogg's, płatki. O, Kellogg robi dużo, wiele innych brzydkich rzeczy, ale akurat z Rosji się wycofał.
No. No bo coś chciał chociaż jedno, nie?
Coś tam, tak. KFC, proszę, McDonald's, KFC.
Równo tam, nie szczepiam się.
Także jeżeli chcesz jeść śmieciowe jedzenie, że tak powiem, czy jakieś tam fast foody, to bardzo proszę, można. Co tu jeszcze mam? T-Mobile. O, Boże, teraz sobie myślę, gdzie ja mam moją, w jakiej ja jestem sieci.
Mhm. Telefon.
Więc trochę tych firm jest, więc sporo, no ale jednak ponad 2000 zostały.
Duża część została.
Tak.
Mhm.
O, z ciekawostek, co chciałam powiedzieć, również polska firma LPP ubraniowa, która robi bardzo wiele marek ubraniowych, bo to jest i Reserved, i Mohito, prawda, i chyba Cropp.
Tak. Tak.
Także też się wycofali z Rosji. No ale dobra, to teraz przejdźmy może do tych, które się nie wycofały, bo jest tego całkiem sporo i tu się można bulwersować. Jedna z dużych firm, w ogóle francuskie, tak jak powiedziałam, szwedzkie firmy raczej się wycofały, Francuzi mają inne podejście <laughs> do konfliktów zbrojnych i dużo francuskich firm się nie wycofało.
Mhm. Mhm. Tak. No.
Znaczy, może nie, że dużo, ale no dosyć znane marki, które też są u nas, w tym i Budowlana Leroy Merlin i Auchan, to są firmy, które mają dużo sklepów u nas w kraju i to też powoduje, że na przykład są blisko, tak?
Mhm.
I ja ode mnie z domu mogę dojść piechotą do dwóch Auchan i nie ukrywam, że tam czasem chodzę, tak?
Tak. Mhm. Mhm.
I mam, od kiedy zaczęłam się zagłębiać w ten temat, oczywiście wyrzuty sumienia.
Mhm.
Ale chciałam zwrócić uwagę na dwie ważne firmy. Jedna to jest Philip Morris, która produkuje papierosy, w tym Marlboro.
Mhm. No. Mhm.
Oni mówili, że się wycofają, ale się oczywiście nie wycofali. I to jest firma, która płaci podatki rzędu, wiesz, 100 milionów dolarów rocznie w Rosji. Tak? Więc jest to ogromny zastrzyk do budżetu, który jest przekazywany, a umówmy się, w tym roku Rosja zaplanowała swój budżet tak, że ma wydatki w ogóle na wojsko, ojej, teraz zapomniałam, ale chyba blisko 50%.
To jest bardzo dużo. No. Tak. Tak. To była jakaś ogromna kwota.
Tak, więc to są ogromne sumy, które od tych firm trafiają do budżetu rosyjskiego i mogą być przekazane na zbrojenia.
No.
No i drugą taką czołową firmą, która się, czy korporacją, która się odgrażała, że się wycofa, a się nie tylko nie wycofała, ale jeszcze zwiększyła swoje obroty w Rosji, to jest Pepsi. I z Pepsi jest problem taki, znaczy Pepsi też dużo złego ogólnie robi na świecie, a akurat Coca-Cola się wycofała, więc jakby przynajmniej mamy wybór.
No i najgorzej. No tak, to prawda. Mhm. Tak.
Ale PepsiCo tak zwane, PepsiCo to jest duża korporacja, która nie tylko produkuje Pepsi, ale nie tylko napoje, ale chipsy, różne chrupki, batony, bardzo, bardzo dużo rzeczy, które mamy <laughs> w naszych sklepach, jest produkowanych przez PepsiCo, jest od nich, więc Lay'sy, ja lubię bardzo chipsy, więc muszę się tu powstrzymać.
<laughs> Mhm. Mhm. No tak, to prawda. Mhm. Jest od nich.
Więc niestety oni też zostali, zwiększyli swoje obroty, no bo jak się wycofały inne firmy, tak, to oni też korzystają.
No tak, no to byli tak, oczywiście, monopol, że tak powiem.
Mało tego, słyszałam nawet, że małe takie paczki Lay'sów są w wyposażeniu wojskowym w rosyjskiej armii teraz.
Mhm. Naprawdę?
No.
Ja nie wiem, czy to jest dobra reklama, wiesz, ja ci powiem, w sensie, jak myślę sobie o tym tak po prostu będąc z boku, to ja nie wiem, czy jako taki tak duży gracz chciałabym po prostu brać w tym realny udział, tak?
No.
Jakby co innego być w sklepie, a co innego być na froncie i to tak prawie że dosłownie, nie?
Mhm. No.
Więc no.
Ale wiesz, no może dlatego, znaczy nie wiem, może Pepsi nas za to pozwie, nie? Ale może nas nie słuchają na szczęście. Nie mamy aż tylu słuchaczy, żeby nas ktoś pozwał, <laughs> ale wiesz, no to właśnie chyba jest taka znieczulica ludziom, znaczy komu się, no jest 2 lata trwa wojna, tak?
O! Mhm. Musiały się cyferki zgadzać, tak?
Tak, ale też chodzi mi o taką naszą znieczulicę, znaczy o nasze podejście, może znieczulica to nie jest odpowiednie słowo, no ale prawda jest taka, że ta wojna trwa 2 lata i na początku właśnie firmy zadeklarowały, ja też sobie myślałam, o tu nie będę kupować, tam nie będę kupować, ale potem jednak życie to weryfikuje, tak?
Mhm. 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 Mhm.
No albo za tym nie nadążasz, nie pamiętasz, te firmy zmieniają zdanie, wycofują się, nie wycofują, wiesz, jakby no też codzienne życie, to znaczy wiesz, czytamy czy oglądamy wiadomości, no ale w wiadomościach, czy tam wiesz, w telewizji, w radiu, czy w internecie, to głównie się dowiaduję o tym, jakie w nocy były naloty, na przykład na Kijów, tak, co się działo, ile osób zginęło i tam oglądam te obrazki z rozwalonymi domami.
Tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Mhm.
No ale w tych codziennych wiadomościach nie czytamy, czy nie słuchamy o tym, czy po prostu dany batonik, jak kupię, to wspiera Rosję, czy znaczy wiesz, jest kupiony od firmy, która płaci duże podatki w Rosji.
Nie. Mhm. Mhm. Nie ma naklejki „Wspieram Rosję”, nie?
Tak.
Tak.
O, może to powinno być. Tak jak są takie, wiesz, że na przykład bez oleju palmowego, to bez wspierania Rosji.
Zawiera plastik. A, albo bez oleju palmowego, no.
Mogłoby tak być, nie?
Tak. No.
Więc no, w codziennym życiu jakby nie zawsze mamy czas, żeby się w to zagłębić i niestety gdzieś to umyka, tak? Także ja w ogóle bardzo polecam tą stronę, ona ma fajne sposoby wyszukiwania i fajnie tutaj prawie jak na, wiesz, jak w mediach społecznościowych można sobie klikać, każda jest opisana, bardzo, bardzo jest to fajnie przygotowane.
Mhm. Mhm.
Aha, ale taki komentarz, Coca-Cola, ja w ogóle, wiesz, te wszystkie duże firmy to też mają zawsze ileś odgałęzień i ileś, wiesz, spółek, córek i wszystkiego.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
I Coca-Cola ma takie podspółki, które się nie wycofały, jakieś takie butelkujące, jakieś takie bardziej przemysłowe, a nie te produkujące Coca-Colę jako napój.
Mhm. Mhm.
Więc no nie jest tak do końca fair, ale jednak <clears throat> tak, w jakimś stopniu się tam wycofała, ale też nie do końca.
Coś tam.
Kalcedonia, na to nie zwróciłam uwagi. Rajstopki z Julią Roberts.
No.
Oh no, oh no. Tak, znaczy to nie jest do jedzenia, więc tak, aha, właśnie chciałam, przepraszam, bo właśnie muszę tu zrobić wyszukiwanie, żeby jeszcze spojrzeć co do jedzenia.
Mhm.
Chyba że cię interesuje coś innego, to ja tutaj mogę ci opowiedzieć też.
Nie, no przyznajmy szczerze, że akurat jedzenie to jest taki nasz główny motyw, no oprócz jakiejś tam technologii i tak dalej, ale jednak często skupiamy się w naszych odcinkach na jedzeniu, jakby nie patrzeć.
No bo to jest częsty produkt, znaczy wiesz, no to jest coś, co kupujemy prawie codziennie albo wiesz, tak, podstawowy, więc dużo batoników.
No jest podstawowe, no tak, tak.
Mars jest dużą firmą, która też obiecywała, że się wycofa i się nie wycofa.
Mhm.
Ferrero.
O nie.
O no, nie będzie Ferrero Rocher na te święta.
Nie będzie.
Nie będzie.
<laughs>
O, włoskie firmy Barilla. Stork, oni chyba robią Nim 2, prawda?
Mm. No.
No, to oni też.
Jakieś tam żelki, no.
Ritter Sport. Tak.
<gasps> O nie.
Przyprawy, Kotani.
Naprawdę.
No, Lorenz oni robią. W ogóle dużo takich niemieckich firm, no w ogóle dużo niemieckich firm robi różne takie, no, tak, herbata, Ahmad Tea, więc no tu nie będziemy pewnie wszystkich wymieniały, bo to by było strasznie nudne i nikt tego nie zapamięta, ale myślę, że wiesz co, może tutaj linka możemy też wstawić do opisu i każdy sobie może na własną rękę <gasps> o, M&M'sy.
Ale Niemcy, no naprawdę wstyd. Nie, bo to jest tego dużo, tak. Wstawimy, wstawimy. Mhm, pewnie. Chociaż z ciekawości.
<chuckles>
No nie!
No.
<laughs> To też nie będzie na święta.
Także
Koniec.
tak, także nie będzie M&M'sów na święta, więc warto sobie poszukać nawet.
A teraz są takie ogromne reklamy w takiej znanej sieciówce, nie, na drzwiach, także I don't know, no, <chuckles> przynajmniej u mnie w mieście.
Tak? O no.
<chuckles> Teraz połączyłam te kropki, mówię: „Nie wiem, co to ma oznaczać, co to za jakiś podprogowy przekaz jest, nie wiem”.
O. Ajaj. Także wiesz, także no zachęcam, żeby się z tym zapoznać, bo można rzucić okiem i chociażby znaleźć alternatywę, jeżeli chcemy jakoś tam.
Tak, i okazuje się, że nie tylko przy wyborze jedzenia, ale na przykład jeśli szykujesz remont albo w ogóle po prostu urządzenie swojego mieszkania, to też warto na to zwrócić uwagę, bo jak się okazuje, niektóre firmy, no niestety dalej też są w Rosji, więc no trudne sprawy.
Tak. Więc ja nie będę przedłużać, ale jeszcze mam dwie ciekawe informacje. Znaczy nie wiem, czy ciekawe, ale mnie zaskoczyło, jak sobie szukałam.
Dobra.
Po pierwsze jest tu taki dział właśnie wśród tych firm, które zostały.
Mhm.
Rozrywka, entertainment.
Mhm.
Teraz nie wiem, czy mogę to powiedzieć, najwyżej to wytniesz. Pornhub się nie wycofał, więc...
Dobra.
I niestety Warner Bros., więc...
<gasps> Co?
Tak. Ale Disney się wycofuje. Disney jest wśród tych, które, ale Warner Bros.
No dobra, no ale
Nie, czyli Harry Potter nie, ale Marvel tak.
nie, no właśnie, no.
Bo chyba Disney tam Marvela, no, Pixar, Disney.
O nie, no najgorzej.
Także proszę, można oglądać Małą Syrenkę, ale Harry'ego Pottera można teraz tylko czytać. <laughs>
<laughs> No zdecydowanie. Nie no, ale no i to właśnie pokazuje i weryfikuje, jak 2 lata, czy po 2 latach różnych obiecanek i tego, nazwijmy to, wspólnego wsparcia jednak troszeczkę się pozmieniało i jak niestety po prostu pieniądz rządzi tym światem i to w sumie od nas później zależy, od nas jako konsumentów, jakich wyborów podejmujemy, na jakie wybory też nas stać po prostu zwyczajnie w świecie. Akurat te marki, co podałaś, nie są najtańsze, więc powiedzmy tutaj po prostu mówimy: okej, i tak kupowałam tańszą wersję czegoś, więc jest git, jakby zamiennik, ale no szczerze powiedziawszy, przypominając sobie na początku podanie tych wszystkich danych i to, jak Tutaj trochę pół żartem, pół serio, no ale możemy się śmiać i przyjąć też humorystycznie ten temat, no bo nie da się być w nieskończoność tak bardzo poważnym i ze łzami w oczach w tym temacie. No natomiast widzimy, że te nasze wybory, jakiekolwiek one by nie były, mają wpływ na środowisko, ale również przez pryzmat innych krajów. Czyli to nie jest tylko coś, co dotyczy mnie tutaj lokalnie, czyli czy ja pójdę do warzywniaka i będę wspierała przysłowiową panią Kasię, która prowadzi swój własny jakby gdzieś tam biznes, ale czy też swoim działaniem tego wyboru nie wpływam niestety na wspieranie jakichś działań wojennych. I ja wiem, że to brzmi teraz tak, o Boże, ta kobieta przesadza, bo przecież jak ja kupię jednego batonika, to nagle nie zrujnuje to działań tutaj ukraińskich, żeby walczyć z Rosją. No ale tak pomyślało ileś tam tysięcy osób. No i gdzieś tam, ja wiem, że my nie mamy też wpływu na to, żeby te firmy się jakby wycofały, tak, stamtąd, jakby zdaję sobie z tego sprawę, że to jest jakby górnolotne życzenie, ale no jednak jakiś wpływ zawsze mamy, no i od nas zależy, jakiego wyboru podejmiemy, jakiego wyboru dokonamy, ale masz rację, że czasem są takie rzeczy, jak na przykład sklep, w którym wiesz, że jest ta jedna, jedyna rzecz, która cię interesuje, że ciężko ci zrezygnować z niego na rzecz czegoś innego. I ja to świetnie rozumiem, bo w przypadku jednego sklepu niestety tak mam, że wiem, że tam są takie produkty, które mnie najbardziej interesują z działu wegańsko-wegetariańskiego, gdzie po prostu jadę i mam wszystko podane jak na tacy. No i ciężko jest mi teraz nagle jeździć po 5 innych mniejszych sklepach, żeby to dostać. I ja wiem, ktoś powie, stara, możesz zamówić sobie przez internet te produkty, ale <laughs> wiemy, że życie jest czasem takie, że potrzebujesz tego na teraz. Nie za 3 dni, ale coś ci się skończyło teraz i potrzebujesz tego teraz, więc no niestety nie jest łatwo.
Tak. Nie jest łatwo i to też jest coś za coś, bo tak jak ja mówię, no dla mnie na przykład, wiesz, okazuje się, że ten sklep, no już tam, no Auchan, mam blisko, tak, więc mogę dojść, mogę tam nie kupować, no to wtedy muszę wsiąść w auto i pojechać gdzie indziej, bo inny sklep mam daleko, tak, więc jakby i to nie, już produkty mogę sobie ewentualnie dobrać, no ale wtedy jest coś za coś, bo teraz z kolei to muszę jechać autem, no to muszę kupić benzynę, a czy ta benzyna jest z Rosji, a czy to jest, wiesz, więc tak, znaczy już niejednokrotnie i przy wyborach i przy, jak nagrywałyśmy nasz odcinek o wyborach parlamentarnych, czy wielokrotnie wspominamy o tym, że jednak, wiesz, mamy jakąś możliwość, jeżeli jesteśmy dosyć dużą grupą konsumentów, mamy możliwość kształtowania rynku i wywierania jakiejś tam presji rynkowej na producentów.
Tak, no o tym samym mówiłam. <laughs> Tak, gdzieś dalej. Tak. Dokładnie.
I też stąd się bierze to, że mamy, nie wiem, zanieczyszczenie środowiska, tak? No bo jedno auto nie zniszczy środowiska, tak? Ale miliardy aut niszczą środowisko, więc ale myślę, że to bardziej chciałam o tym z tobą porozmawiać, bo jest to taki może mały akt jakiegoś buntu czy wyrażenia swojej, wiesz, dezaprobaty dla tej wojny i dla tych firm, które też obiecywały, a nie wyprowadziły się z Rosji.
Tak. Dokładnie, tak. A tego nie zrobiły, tak.
To zostało gdzieś przez nas zapomniane, więc można teraz do tego wrócić i przy tych codziennych, mniej lub bardziej codziennych i niecodziennych zakupach trochę o tym pomyśleć i wybrać jakąś alternatywę. I okazuje się, że często to też z korzyścią dla naszego zdrowia albo czegoś, jeżeli zjemy mniej chipsów albo tak.
Albo budżetu.
Dokładnie.
Tak, także link zostawiamy Wam w opisie, gdyby ktoś chciał sobie posprawdzać, czy rzeczy, które na co dzień kupuje, są w tej zakazanej, nazwijmy to, liście, czy w tej fajnej liście firm, które jednak nie wspierają Rosji, to my tutaj to Wam oczywiście zostawimy. I ja na koniec zrobię autopromocję, czyli będziemy ogromnie wdzięczne również za wsparcie nas, naszego podcastu, tego, co tutaj tworzymy, także będziemy ogromnie wdzięczne, gdyby ktoś chciał nas wesprzeć, bo to wy tworzycie też naszą społeczność i pomagacie nam się rozwijać nie tylko czasem miłym słowem wsparcia, ale finansowo to też zawsze nam pomoże iść do przodu i robić coraz fajniejsze rzeczy. Także będziemy ogromnie wdzięczne, także link do Patronite również Wam tutaj podlinkuję i zostawiamy.
Tak.
Tymczasem żegnamy się z Wami i zapraszamy już za 2 tygodnie do ostatniego odcinka naszej serii 17 celów zrównoważonego rozwoju. Także Dominika, dzięki za dzisiaj, słuchaczom też dziękujemy i do usłyszenia.
Dzięki. Do usłyszenia.